Witam wszystkich z tej strony DJ Plash prosto z Krakowa.
Yo, bboy Greku, polski flavor, Lion Kings, catch the flavor.
Siemano, siemano, sprawdź Funky Masons Crew, polski flavor, bboy mefo.
Siema, bboy gieras, Cats Claw Crew.
Siemano, tutaj bboy Kleju, polski flavor, Funky Masons, Catch the Flavor.
bboy Pirat, White Cast, Rockin' Soul, Funky Masons.
Czym jest bboy lifestyle? Bboy lifestyle, stary, to jest sposób bycia.
Hip-hop.
Jedność, miłość, braterstwo.
Życie, rodzina.
Ulica.
Muzyka.
Pasja.
Ciągła nauka.
Wiedza.
Wytrwałość.
Cierpliwość.
Spełnianie swoich marzeń.
To koła, to bitwy.
Bboying. Skillsy.
Reprezentowanie ziemi.
Strategia, rywalizacja.
Charakter.
Flavor.
To styl, to świeżość. Oryginalność, flow.
Flow i lekkość.
Surowość, brzmienie, vibe, hip-hop.
Feeling, beat killing.
Bboy hustle.
Freestyle.
Pociągi.
Podróż.
Życie na walizkach.
Niekończąca się opowieść.
To wszystko to bboy lifestyle.
Bboy lifestyle.
Bboy lifestyle.
Bboy lifestyle?
Bboy lifestyle.
Bboy lifestyle.
Yeah. 9, 10, 11
listopada.
Break King.
Panel dyskusyjny, warsztaty, contest.
The Break King, to będzie królem?
WWA, wpadajcie, aj? Peace.